Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartosz Brosowski, jestem certyfikowanym Master Black Beltem i chciałbym przedstawić Państwu dzisiaj cudowny świat, wspaniały e, świat Lean Six Sigma, czyli kompleksowy bardzo program e, optymalizujący cały biznes przez pryzmat e, procesów, e, ale też patrzenie w jakiś sposób projektowo e, na e, wszelkie e, działalności e, w firmie. Trzy duże, bogate e, obszary: Six Sigma ze swoim statystycznym opisem procesu, Lean ze swoim bardzo praktycznym usprawnianiem, optymalizacją e, miejsca wykonywania procesu, e, P M O, czyli prowadzenie projektu, organizowanie pracy ludzi, praca, praca z ludźmi, no i P M O, czyli e, organizowanie potem tego portfela projektów w ramach jakichś sprawnych e, struktur i, i, i sprawnego e, procesu. Mówimy tu o B P M S-ie, o zarządzaniu procesowym, czyli dziewięciokrokowej metodologii, która w sprawny sposób na czterodniowym warsztacie ma przejść z zarządzania procesowego opartego o proces do zarządzania takiego naprawdę w zakresie continuous improvement, ze zdefiniowaniem procesu, mapowaniem, określaniem granic, miar, analizą klienta, jego wymagań, identyfikacji miar, aż do dashboardu i naprawdę budowanie podstawy pod continuous improvement, pod ciągłe zmiany i ciągłe usprawnianie właśnie w oparciu o dane i liczby. Workout, druga metodologia Six Sigma, bardzo szybkie, sprawne spotkanie kaloryczne wykorzystujące efektywne bardzo spotkanie z zespołem, wykorzystujące narzędzia kreatywne, narzędzia priorytetyzacji idei, analizy, burza mózgów, brainstorming, storyboarding, fishbone, five whys, seven way, TRIZ, Scrumper, N trzy, tych, tych narzędzi jest naprawdę dużo, duże umiejętności miękkie facilitatora, żeby w miarę krótkim, kalorycznym spotkaniem pokrył problemy i wygenerował na sam koniec bardzo dobrze zdefiniowane rekomendacje łącznie z planem, z planem wdrożenia. Trzecia metodologia Six Sigmowa, D M A K E, duży projekt, pięciodniowy warsztat na poziomie Green Belta, dziesięciodniowy na poziomie Black Belta. Duża wiedza statystyczna pozwalająca uruchomić duże, cross-funkcjonalne projekty, bardzo często przez, przez pryzmat całej firmy na całym łańcuchu wartości dodanej, wykorzystujące statystykę, narzędzia, w zasadzie wszystkie, które w danej chwili są dostępne Na rynku, zgodnie z dokładnie zdefiniowanym roadmapem wykonywania takiego projektu, czyli właśnie D M A C, Define, Measure, Analyze, Approve, Control. Lean. Drugi obszar, fantastyczne narzędzia rozwiązujące naprawdę konkretne problemy w firmie, bardzo dużo narzędzi, uporządkowany może nie w roadmap, tak jak w Six Sigma, ale w jakiś sposób w zakresie zaawansowania biznesu i też w zasadzie po wstępnej analizie, czego potrzebuje firma, jakie ma problemy przede wszystkim, dobór narzędzia i realizacja, realizacja konkretnego warsztatu, który rozwiązuje konkretny problem w firmie w oparciu o siedem, siedem strat. Project Management. Standardowy dość, dość metodologia w oparciu o standardy P M I, Project Management Institute, najbardziej ogólna, a jednocześnie kompleksowa. Jak zarządzać zespołem, jak zarządzać grupą osób, w jaki sposób przejść od powołania, zdefiniowania zespołu poprzez W B S do harmonogramowania budżetu, zarządzanie zmianą, aż po koniec, koniec projektu, przy wykorzystaniu zarówno tych umiejętności technicznych, takich mocnych, silnych, twardych, aż do, do, do budowania też drugiej nogi, czyli tych soft skill, miękkich umiejętności, które pozwalają nam pracować z ludźmi efektywnie, pociągnąć nam za so-, pociągnąć, yy, nam za sobą ludzi do, do zmiany i do tego, żeby jeszcze efektywniej w tej zmianie yy, uczestniczyć. No i na koniec P M O, e, warsztat, który ma nam pokazać zakres wiedzy, jaki możemy, jaki możemy uzyskać od P M O, gdzie możemy dojść z P M O, bo w zasadzie przy trzech celach P M O, monitoringu, rozwiązywaniu konfliktów i rozwoju project managerów, zatrzymać się możemy w każdym momencie, ale jeżeli chcemy iść naprawdę głęboko i szeroko, to jest zakres wiedzy, który, który możemy, możemy uzyskać właśnie w obszarze P M O jest bardzo, bardzo duży. Od definiowania e, projektów, opisywania procesu projektowego, cyklu życia projektu, samo, samoorganizację biura, procesy, gate'y decyzyjne, dokumenty, aż po narzędzie informatyczne, repozytorium i e, bazę e, wiedzy. Wiedza naprawdę duża, kompleksowa, tak jak powiedziałem, w tych trzech obszarach zdefiniowana w formie warsztatów bardzo praktycznych, zawsze, zawsze praca na e, konkretnych procesach, konkretnych projektach e, zdefiniowanych wcześniej przez, e, przez firmę, e, przez klienta. E, w zasadzie obejmująca każdy najmniejszy nawet aspekt całego szerokiego programu Lean Six Sigma, tworzący kompetencje naprawdę kompleksowego lidera zmian i w zakresie procesów, i w zakresie projektów, i w zakresie umiejętności technicznych, i w zakresie umiejętności miękkich. Także serdecznie zapraszam.